Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do poćwiczenia pięciu rytuałów tybetańskich. Pozdrawiam i witam serdecznie dziewczyny, które już zameldowały się na czacie. Iwonka, Hania, Jola są już w gotowości, pewnie za chwileczkę jeszcze dołączy do nas Wiesia. Życzę nam dziewczyny dobrego dnia i ja również Wam życzę wszystkiego co najlepsze i nie tylko tym osobom, które meldują się na czacie, ale również tym, które ćwiczą z nami w innym czasie i które meldują się i w komentarzach piszą, że są z nami cały czas. Cieszę się bardzo, że jesteście. Cieszę się bardzo, że możemy wspólnie razem to wyzwanie kontynuować i możemy wspierać się w tym wyzwaniu i energetycznie wspierać się, żeby nasze ciało i nasze życie mogło być jak najlepsze. Bo właśnie to jest klucz do tego, żebyśmy mogli cieszyć się życiem każdego dnia i dlatego ja wysyłam Wam uśmiech i wysyłam Wam energię mobilizacji do tego, żeby rozłożyć każdego poranka matę i wykonać te kilka prostych ćwiczeń dla siebie, żeby zrobić to właśnie dla siebie i po to, żeby można było przez długie, długie lata cieszyć się zdrowym, sprawnym, giętkim i elastycznym ciałem, a wtedy właśnie, jeżeli nie mamy żadnych problemów z poruszaniem się, jeżeli czujemy się w naszym ciele dobrze, to możemy dostrzegać piękno tego, co jest wokół nas, możemy cieszyć się życiem, możemy być w tu i teraz, możemy zauważać wszystkie piękne rzeczy i wszystkich pięknych ludzi i sytuacje, które wokół nas są i dzięki temu jesteśmy szczęśliwi, bo to jest właśnie najważniejsze. Nie ma co wracać do przeszłości i rozpamiętywać, nie ma co zastanawiać się nad przyszłością i martwić się tym, co będzie w przyszłości. Warto jest cieszyć się tym, co jest w tej chwili, bo właśnie z takich chwil składa się nasze życie. A im więcej tych małych, pięknych chwil, tym więcej powodów do radości i do szczęścia w naszym życiu. I tego życzę Wam z całego serca. I właśnie do tego dąży ta nasza gimnastyka. Bo wykonujemy tutaj tylko pięć ćwiczeń prostych, które zostały opracowane po to, żeby uruchomić nasze ciała i uruchomić energię w naszym ciele. Dodatkowo jeszcze ja dorzucam dwa, żeby można było cieszyć się piękną postawą, piękną sylwetką. I jeszcze ćwiczenie oddechowe, które fantastycznie nas wspiera, bo oddech jest narzędziem do tego, żeby radzić sobie ze stresem, z bólem, żeby radzić sobie z emocjami, które buzują w naszym ciele, często niekontrolowane, gdzieś wypływają i potem pojawiają się sytuacje, których nie do końca byśmy chcieli, a jeżeli z takimi sytuacjami będziemy na bieżąco, oswoimy się z emocjami, to będzie nam dużo łatwiej w życiu i do tego Was zachęcam. Zachęcam również do tańczenia. W każdy wtorek o godzinie dwudziestej intuicyjnie tańczymy online, możecie dołączyć w każdej chwili, a informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. I przypominam o wodzie, którą popijamy w ciągu dnia małymi łyczkami. Ja mam zawsze z czymś, albo z kurkumą, albo z cytrynką, albo z imbirem.
I taką wodę nie zalewając się wielkimi kubkami, tylko właśnie małymi łyczkami sobie popijać po to, żeby nawadniać organizm niewielkimi ilościami. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wprowadzamy dzisiaj myśl: wypływa ze mnie cała złość i z pełną uważnością na siebie, na miarę swoich możliwości wykonujemy każde ćwiczenie. Wypływa ze mnie cała złość i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Napełnij brzuch jak balonik i po chwili, wypuszczając powietrze ustami, rozluźnij mięśnie. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie. I dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki i ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech, zwróć uwagę na to, żeby biodra nie uciekały do przodu. I wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Wypływa ze mnie cała złość. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I do czwartego rytuału usiądź, rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową i biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach. W prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry miednicę, zablokuj ją na jednym poziomie. Postaw stopy na palcach i otwieramy szeroko kolana i zamykamy. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
Opuść miednicę, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól się ciału zrelaksować. Oddychaj do brzucha i wypuszczaj napięcie kolejno ze wszystkich partii ciała. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, Kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie, wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę i gimnastyka za nami. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za Waszą obecność, dziękuję za wszystkie łapki w górę. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i spotykamy się jutro o poranku. Do zobaczenia.